Cześć, tutaj Mrdandi, a dzisiaj pokażę wam trzy modyfikacje do Gta San Andreas. Pierwszą modyfikacją jest to animację do GTA 4, z GTA 4 właściwie. No to jest pierwsza animacja, czyli bieganie. Mi się to bardzo podoba. Kolejną rzeczą jest, już wam pokazuję. Tych animacji jest dosyć sporo, więc wszystkich nie będę wam pokazywał. Najpierw pokażę wam właśnie wypadanie z auta. Nie jest to zbytnio realistyczne, no ale może być. Kolejną jest to z Jumpieta, taki fajny skok z GTA 4. Pokażę wam wszystko po kolei, prawda, żeby nie było wątpliwości. Popłyniemy sobie nad rzekę. No i proszę zobaczyć. No mi się to akurat nie udało. No ale no wam się uda. No spoko, to mi się teraz będzie ładować. No i kolejną modyfikacją jest to dokładniejsza gra oraz bardziej realistyczna, jak dla mnie. Czyli SRT3. Właśnie tutaj pokażę wam, jak to zainstalować, ale to na końcu. Teraz zajmiemy się kolejną modyfikacją, czyli wypadaniem z auta. Takim fajnym sposobem. Więc dobra, lecimy. I tych animacji jeszcze pierwsza modyfikacja była bardzo prosta, a nazywała się ona, nie pamiętam jak, <laughs> animacja do GTA 4. No, ta właśnie, to się nazywało SRT3. No i jeszcze jedna jest, ja sobie tutaj użyję teraz kodu. Ok, no i lecimy z tym. No 3, 4. Kurwa mać. Nie udało się. Teraz będę 2 minuty próbowała, żeby się udało. Fuck. O, teraz to się uda. No what the fuck? Jeśli teraz się nie uda, to już koniec. No nie udało się, więc to by było na koniec dzisiejszego odcinka. Wam to powinno zadziałać. No i teraz przejdziemy do instalacji moda tego SRT3. No, to widzimy się za chwilę.
Okej, jesteśmy już przy instalacji tego moda. No i teraz pokrótce pokażę wam, jak to zainstalować. Więc tak, instalujemy najpierw SRT3, powinna być taka instalka. Jeśli jej nie macie, to wam nie zadziała. Odpalamy ją. Mi się trochę będzie odpalać. Ach, dobra. Szybciej, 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 szybciej! Boże, coś tak się wolno otwiera. Okej. Po już tego otwarciu będziemy mieli taki dalej takie, żeby otworzyć, zainstalować i wypakowujecie na jakim chcecie folderze. Jak już to wypakowujemy, o właśnie, tutaj już się nam otworzyło, ale to już mi nie jest potrzebne. Ja sobie na przykład zapisałem tutaj i powinno wyjść takie coś. Ok. Teraz potrzebujemy jeszcze jednej rzeczy, czyli potrzebujemy czegoś bardzo, bardzo, ale to bardzo potrzebnego, żeby to działało, czyli Altis Editor. Ja posłużę się tutaj właśnie z Chuckim Packiem, Chucky Pack, którego serdecznie pozdrawiam, ponieważ jego mody były bardzo fajne, a z programami jeszcze lepsze. Więc tutaj Altis Editor. Okej. Okej, odpaliło nam się. Pierwsze teraz co robimy, to otwieramy Open. Następnie bierzemy tutaj, wchodzimy w komputer D, GTA San Andreas, następnie Models, no i tutaj mamy GTA 3. Otwieramy. Otwieramy i tak robimy po kolei. Najpierw naciskamy to, szukamy, na przykład ja teraz zrobię tutaj tak, wyrzucę to z SRT3 tu. Trochę się będzie teraz ładowało. Wiecie co? Nie, nie. Tu powinno się takie coś załadować i potem tutaj robicie tak. Wchodzicie w pulpit. Następnie wybieracie SRT3. Tutaj jest. No i tutaj kopiujecie te wszystkie pliki przez Ctrl i A. Ctrl A. OK. I to samo robicie z PetsPack. Jeśli ktoś chce HUD, to może to zainstalować poprzez wejście w Models i tam przerzucenie takiego jednego pliku HUD. HUD All Version jest to niepotrzebne, więc... No więc niepotrzebne, prawda? Dobra, to by było na koniec dzisiejszego odcinka. Wszystkie linki do pobrania tych modyfikacji macie w opisie. Ja się będę z wami żegnać. Cześć!